Witam. Dzisiaj kolejny mój albumik. Jest to <laughs> znowu albumik dziecięcy. Nie będę przedłużała, powiem od razu, z jakiej kolekcji robiłam. Kolekcja Craft O'Clock. O, tutaj, o, widać teraz. Ta pastelowa, o nie, proszę bardzo. No, złapię. O. Pastelowa, bardzo fajna, dziecięca, ciepła kolekcja. No i co? Przejdę od razu do zaprezentowania albumu. Albumik prezentuje się tak. Jest to albumik dla chłopca z okazji urodzin, narodzin, o właściwie. Obłożona okładka jest tymi okładkami z papierami na okładkę z Craft O'Clock. Z boku mamy tylko naklejoną <clears throat> taki banerek. Tutaj mamy imię chłopca i takie dyndadełka. Gładka, narożniczki. Tu mamy, jak widać zresztą, 3 shakery. I przechodzimy do środka. Na stronie <clears throat> okładkowej mamy taką klapeczkę. Tutaj mamy też zresztą z kolekcji taką metryczkę, gdzie są dane dziecka, imię, waga, wzrost i tak dalej. I to się otwiera. Tutaj mamy kieszonkę. Możemy sobie <clears throat> tutaj włożyć USG na przykład lub nie wiem, no co tam będą sobie chcieli. <clears throat> I tu mają zresztą wsuniętą matę. Pierwsza strona jest to rameczka obłożona płótnem introligatorskim. W każdej stronie są oczywiście maty, które ostatnio bardzo często wykonuję z takich resztek z kolekcji. Z drugiej strony mamy wizytówkowy papier. Nie będę wyciągać, bo każda mata jest taka sama, różni się tylko tymi skrawkami. I tu mamy tylko napis z wykrojnika: witaj na świecie, maleństwo. Kompozycja jest też oszczędnie, gdyż te papiery są tak ładne, że nie było ich gdzie już tutaj wciskać. Tu mamy kolejną stronę, są to klapeczki.
Na 6 zdjęć, plus jeszcze tutaj ogromna, duża strona na duże zdjęcia, czy co tam przyjdzie komuś do głowy. Ta strona to jest rameczka na zdjęcie. Rameczka się otwiera i tutaj mają też jeszcze miejsce na dwa zdjęcia. Napisy są z Mintaja, takie tekturkowe z kolekcji. Teraz nie znajdę, nie będę szukała, bo mam je tam dalej wciśnięte, więc... Ale myślę, że wszyscy kojarzą też te tekturkowe napisy. <clears throat> Kolejna strona jest to kieszonka foliowa i tu kilka mat wciśniętych, przypięte na taki spinacz ozdobny. Kolejna strona to jest ramka, to jest zawiązywane. Otwieramy klapeczkę z ramką i tutaj mamy taką małą kieszonkę zrobioną z napisem ważne daty. Tu są wciśnięte małe tagusie, mogą sobie wpisać właśnie, nie wiem, pierwszy ząb, pierwszy krok i tak dalej. Tu mamy środek. Środek to są wodospady. One są takie same, zapinane na foliowy paseczek. <clears throat> I tu jest na 2, 4, 6, na 12 zdjęć, plus jeszcze tutaj. I zamykamy. U góry tylko napisy 50% mamy, 50% taty. I ten wodospadzik jest tak samo zrobiony. Kolejna strona to jest taka rozkładana książeczka. 3 na 5 zdjęć w sumie mamy. <clears throat> Sobie to zawiążę. I na dole też tylko napisik. Sama słodycz i przepiękne te papierki. Tu mamy belly band z wciśniętymi matami. Każda mata jest podklejona papierem wizytówkowym. I tu też tylko taka dekoracja z tych pomponików takich malutkich. Kolejna strona to znowu ramka na zdjęcie. Oj. Z napisem. Kolejna strona to klapeczki. I znowu na 6 zdjęć, plus tutaj dodatkowo ogromne miejsce na zdjęcia.
I przedostatnia strona to jest, znaczy ostatnia właściwie, to jest taka klapka z shakerem. Po tej stronie jest mata do wyjęcia, także jak sobie włożą tutaj jakieś zdjęcie, to ono będzie tutaj widoczne. I tutaj mamy rameczkę na zdjęcia, też tylko z przyklejonym napisem. I ostatnia strona to kopertka, w niej znajdują się maty, takie małe na zdjęcia, ale mogą sobie tam włożyć cokolwiek będzie miał ktoś <clears throat> jakieś życzenie. I w zasadzie to tyle. I standardowo opakowanie jakby do tego albumu. Ten kalendarz jest też z kolekcji. Zaznaczona jest tylko data, 6 czerwiec, <laughs> 24 czerwiec. I taka jakaś drobna kompozycja. Guziczek, perełki. No i tak się to prezentuje. Bardzo dziękuję i zapraszam do kolejnego filmu. Pa, pa!